Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i witam was w rysowanku. I to nie byle jakim rysowanku, ale rysowanku w nieskończenie wielkiej galerii sztuki. Zaraz wam wszystko wytłumaczę. Te postacie tutaj będą wam tłumaczyły, o co chodzi w tej grze. Ja chyba będę szybszy, jeśli chodzi o takie szybkie wytłumaczenie. Otóż możemy tutaj sobie rysować różne obrazki. Mamy takie puste miejsca do, do rysowania, możemy tam sobie coś narysować i potem inna osoba może ten rysunek po nas naprawić. Tylko jeden raz. To znaczy, e, jeśli mamy obrazek otoczony barierkami, znaczy, że ten obrazek jest skończony i nie można go dotknąć. A jeśli jest obrazek jak na przykład tutaj z napisem please fix this, czyli proszę napraw to, to znaczy, że ktoś ten obrazek namalował i jest jeszcze jedna możliwość, żeby coś do tego obrazka dorysować. Więc na tym się będziemy dzisiaj skupiać. Ale powiem wam, że patrząc na skille niektórych osób, które rysują tutaj rzeczy, to po prostu, a nie wiem, czy, czy ja w ogóle jestem, jestem godzien naprawiać czegokolwiek w niektórych tutaj obrazkach. Na szczęście y, są też brzydkie obrazki i takie, które przydałoby się naprawić, jak na przykład a, to. Jest tutaj bardzo dużo różnych amogusów. E, mamy też jakieś... E, coś takiego. Ktoś coś namalował, potem druga osoba to zamazała na czarno. No, no, no super. E, dzięki wielkie. Co to je? A to jest robak jakiś dziwny, okej. Come on, ja tu chcę znaleźć brzydki rysunek, pozwólcie mi. O, moi drodzy, nasz pierwszy obrazek do poprawienia. E, ta emotikonka wygląda troszeczkę zawstydzoną. Trzeba jej nabrać troszeczkę pewności siebie. Musi być troszeczkę, wiecie, przystojniejsza. O! Co zrobić, żeby postać była przystojniejsza? Trzeba z niej zrobić handsome Squidwarda. Czyli na przykład tak. Kości policzkowe muszą być takie, wiecie, wystające. Proszę bardzo. Tutaj szczena w dół, tutaj szczena w dół. Idziemy w tą stronę. Proszę bardzo, już mamy brodę Chada. Trzeba zrobić męski nos, proszę bardzo. O, doskonale. Mamy, mamy męski nos. Co jeszcze? Te oczy tak wyglądają takie przestraszone. One muszą być pewne siebie, muszą być, wiecie, wiecie, takie. Do tego będziemy potrzebować na pewno... O! Obniżonej powieki, żeby wyglądał, jakby chillował, jakby miał kompletną essę, ok? Parę szczególików, proszę bardzo. <laughs> Wygląda trochę jak Family Guy. Okej, spokojnie, spokojnie, naprawimy to. W takim razie usta muszą być odrobinkę niżej. Musimy je niestety zmazać. Zrobić je Odrobineczkę niżej. I muszą być, wiecie, uś- lekko uśmiechnięte, żeby wyglądał, że sobie po prostu chilluje i jest super pewny siebie, nie ma najmniejszego problemu. Ehm, żeby był piękny, trzeba mu jeszcze zrobić dobre usta, takie wiecie, kisable. Proszę bardzo. Górna warga, dolna warga, mm, przepiękne, przepiękne. Trzeba mu jeszcze dać tutaj dobre, o, dobry kolor, żeby to wyglądało wszystko perfekcyjnie. Ciach. Co dalej? Musimy tutaj zrobić, o, potężny łuk brwiowy. Z tej strony, z tej strony myślę, że nie trzeba, bo ta głowa jest taka troszeczkę przechylona. Chociaż proszę bardzo, też zrobimy. O! Próbuję sobie przypomnieć, jak wyglądał Handsome Squidward. Handsome Squidward miał chyba tutaj taką grubą szyję. I za tej szyi... O, dobra. O! Mm! Przepiękny, przepiękny. Przepiękny, nie wiem, Squidward, emotikon, cokolwiek to jest, ale zobaczcie, poprawiłem. Poprawione, poprawione zdecydowanie. Oczywiście, co by było, gdyby nie miał brwi? O, gotowe. Trzeba je troszeczkę wyrównać. No i zostało nam chyba tylko troszeczkę uprzątnięcie. Proszę bardzo, proszę bardzo. Dałbym tutaj jeszcze taki ślad, że tu dalej jest sobie ta postać, gdzieś tam się rozciąga. Tu jeszcze zróbmy, że ta szyja się nie kończy, tylko ona tam sobie gdzieś tam dalej idzie, proszę bardzo. Chociaż wiecie co, mamy trochę czasu, możemy zrobić mu resztę ciała. Proszę bardzo. Proszę bardzo. O, jakieś tam włoski na klacie mu wystają doskonale. Eee, najlepiej jak ten ubiór będzie niebieski, proszę bardzo. Tło moglibyśmy też dać w jakimś ładnym kolorze. Czarny nie, czarny nie, czerwony. Kurczę, nie ma tu zbytnio ko- Uy, nie ma tu zbytnio kolorów. O, może być. Zróbmy mu jeszcze takie gwiazdki. Glamour, proszę bardzo. Proszę bardzo. O, jakąś mniejszą. Ciach. Nie, bez tych gwiazdek. Proszę bardzo, tak jest lepiej. Do, zróbmy jeszcze, o, zróbmy jeszcze blask w oku. Doskonale, moi drodzy, gotowe przed i po. Ktoś, kto to narysował, powinien mi teraz zapłacić grube pieniądze za to. Proszę bardzo, doskonale, doskonale.
<laughs> Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra, spokojnie, szukamy kolejnej ofiary. E, szukamy kolejnej naszej ofiary. Chwila, czy ktoś wylikował mapę G T A siedem? Eee, okej. Okej, to znaczy, że ten film zaraz zostanie zdjęty przez Take-Two i Rockstara, nie ma najmniejszego problemu. Awa, awa. To bardziej ała, ała. To jest dźwięk z Pacmana, słuchajcie, musimy namalować Pacmana. Musimy namalować Pacmana. W takim razie proponuję... W sumie nic nie proponuję, robimy po prostu zwykłego Pacmana, proszę bardzo. E, żółta kulka, ciach, ciach. Zapełniamy. E, jakiego koloru są te kulki, które Pacman je? Też żółte? Też są żółte. Więc proszę bardzo. Proszę bardzo. Ogólnie to to wszystko powinno być czarne. Chociaż nie, zróbmy najpierw chwila. Stop, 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 stop. Najpierw zróbmy, że ten Pacman to mówi w ogóle. Proszę bardzo. O, ej. Dobra, poprawimy to. Bum. Gotowe. Poprawmy to, co mi tutaj nie wyszło na górze. O. I Pacman mówi ała, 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 ała. Więc teraz możemy sobie zamalować całą resztę i zrobić ten taki labirynt Pacmanowy, bo on się porusza w takim niebieskim labiryncie. Nie ma tego koloru ładnego niebieskiego, jak tutaj widzicie, yy, trzeba kupić Deluxe Edition, żeby mieć te wszystkie kolorki. Dobra, gotowe. Nie wiem, nie... Dobra, chyba gotowe. Może niekoniecznie dokładnie o to mi chodziło, ale mniej więcej taki był zamysł. Proszę bardzo, ktoś namalował ała ała i zrobiłem, że Pacman robi ała ała. Gotowe. Halo, halo, komu pomóc, komu pomóc, komu, komu? Czy jest tu ktoś, kto potrzebuje pomocy? Chyba nie, prawda? Tu jest coś do namalowania. Tu jest coś do namalowania. Ha. Wiecie co, tak patrzę, skoro jest tak bardzo mało rzeczy niedokończonych, to może przed kolejnym odcinkiem namalowałbym y, kilka obrazków i zobaczylibyśmy, czy ludzie poprawią nasze rysunki. O, to by było fajne. To by było bardzo fajne. Hmm. Jakby cię tutaj poprawić? Spróbuję coś z tego zrobić, ale nie mam kompletnie pomysłu, więc może nam to nie wyjść. Ale spróbujmy dokończyć rysunek. Ktoś próbował tu zrobić uśmiech, więc zróbmy może e, ten uśmiech taki, jaki powinien być, czyli z resztą głowy. Wiecie co, bardzo trudno się tutaj myszką rysuję, a próbowałem podłączyć tablet graficzny i nie wykrywa w ogóle nacisku tabletu graficznego, więc to może być dość duży problem. Okej. Okej.
Okej, okej. E, na górze zróbmy może trochę włosków, co? Proszę bardzo. O. O. Mamy małą czuprynkę, mamy oczy. E, co my tu jeszcze możemy dodać, bo nie wiem, co moglibyśmy zrobić dalej. Może zróbmy obrys dookoła jego głowy. O, robię to w ten sposób, bo będzie mi dużo prościej potem. Dobra, jest głowa, trzeba by namalować jeszcze szyję i resztę ciała, proszę bardzo. I to też otoczmy ładnie obrysem, który zaraz wypełnię kolorem, tylko... O, dobra. I czy mój pomysł zadziała? Zadziałał. Zobaczcie, żeby nie niszczyć tej linii, którą już namalowaliśmy, możemy zrobić jedną troszeczkę dalej, wypełnić ją kolorem i proszę bardzo. Nie będzie potem malowania jeden na drugim. To znaczy, no tu trzeba w kilku miejscach, ale to nie jest problem, proszę bardzo. O. I tutaj. Doskonale. I hej, nie jest źle. <laughs> Serio, nie jest źle. E, ja bym może te oczy troszeczkę skrócił tej postaci. E, albo i nie. Dobra, jak już osoba to namalowała, nie będę dotykał tak samo jak nie dotykałem napisu ała, ała. Więc to niech zostanie. Tutaj bym troszeczkę grubszą linię zrobił na dole. I tutaj. I myślę, że wystarczy, słuchajcie. Dokończone, dokończone. Upload. Proszę bardzo. Czyli ten obrazek jest. Please fix this. Ale to jest zbyt ładne. Tutaj trzeba by dodatkowe kolory dodać, a nie mamy zbytnio dodatkowych kolorów. Musiałbym kupić tą wersję premium. Czy jest tu coś może innego? <laughs> Don't kill yourself, life's fun! <laughs> Ale serio, nie ma tutaj nic więcej do poprawy. Tak chodzę i szukam i szukam. Są tylko puste miejsca do narysowania, więc ja proponuję, zrobię kolejny odcinek jakoś za tydzień albo dwa, zależy jak dużo obrazków inni y, poprawią, e, ale... No dobra, to umówmy się tak, w kolejnym odcinku inni będą poprawiać moje rysunki i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A póki co myślę, że musimy po prostu poczekać, aż trochę więcej obrazków będzie do poprawienia, bo jest ten jeden, no ale ja tego się nie podejmuję. I poza tym... E, Flaga czegoś. Eee... No dobra, ale może żeby nie zostawić was tak bez niczego, mamy tutaj, zobaczcie, Hall of Fame, czyli najładniejsze rysunki od początku tej gry, więc ja chcę wejść i się przyjrzeć. Uwaga, uwaga. Okej. Okej, dobra, dobra. Wow. Ale super. Come on! Jak ja mogę się z czymś takim równać? W ogóle no, okej, ludzie na pewno mają, niektórzy poodblokowywane te nowe kolory, ale poza tym to... Wow. Po prostu ludzie niektórzy mają tak niesamowity talent. Spójrzcie tylko na te rysunki. Dokąd to w ogóle sięga? Do setnego numeru? A nie, to idzie jeszcze, jeszcze poza setny numer. Obawiam się, że to może iść w nieskończoność, więc... E... No dobra, moi drodzy, ja was z tą grą zostawię. Jeśli chcecie w nią zagrać i przede wszystkim jeśli chcecie narysować jakieś obrazki, które mógłbym potem spróbować poprawić, to e, instalujcie, gra jest za darmo, możecie ją sobie e, zainstalować, pograć, narysować, albo sami poprawiać innych obrazki, albo tak jak ja teraz pochodzić i e, pooglądać tutaj pracę innych. Tak czy inaczej, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście strzelcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. Cześć!